Synu mój, wsłuchaj się uważnie w ten głos, który rozbrzmiewa w twoim sercu, to ja, twój Bóg, twój Ojciec, twój Stwórca. Dziś przychodzę do ciebie nie z oskarżeniami, nie z ciężarami, nie z wymaganiami, ale z wiecznym zaproszeniem. Wezwaniem, które pochodzi z góry, czystym jak poranne światło, głębokim jak wody morza, delikatnym jak muśnięcie bryzy pośród burzy. Synu mój, zgódź się być moim barankiem. Tak, wołam cię po imieniu i to nie przypadek, że ta wiadomość do ciebie dotarła. Jest coś w twoim duchu, co sam zasiałem. Już w łonie matki cię wyróżniłem. Nie jesteś byle kim. Nie zostałeś rzucony na ten świat przypadkiem. Jesteś odpowiedzią. Jesteś spełnieniem obietnicy. Jesteś dzieckiem nieba i teraz nadszedł czas, abyś szedł ze mną. Synu mój, świat próbował ukraść twoją tożsamość. Ból, trauma, rozczarowania, chwile odrzucenia sprawiły, że uwierzyłeś, że jesteś sam, że nikt cię nie wybiera, że nikt cię nie chce. Ale dziś przychodzę, by ci powiedzieć, wybieram cię. Pośród tłumu skierowałem na ciebie wzrok. Nawet gdy wszyscy cię odrzucili, ja cię podtrzymywałem. Gdy płakałeś w ukryciu, zbierałem każdą łzę. Gdy myślałeś o poddaniu się, dawałem ci ukrytą siłę. Teraz nadszedł czas, abyś naprawdę się poddał. Nie chcę części ciebie. Chcę cię całego. Dziecko, zgódź się na bycie moim barankiem. Pozwól mi cię prowadzić, pozwól mi zaprowadzić się na zielone pastwiska, do spokojnych wód. Chodź ze mną. Chodź w wierze. Chodź, nawet nie widząc, co cię czeka, ponieważ ja już wszystko przygotowałem. Czy czujesz to wezwanie w swoim sercu? To mój duch puka do drzwi. Nie opieraj się. Nie uciekaj. Nie myśl, że jesteś niegodny. Nie wracaj do błędów przeszłości, ponieważ ja już wszystko obmyłem moją krwią.
Jestem Bogiem, który przemienia grzeszników w świętych, rannych w wojowników, wzgardzonych w książąt. A ty, dziecko, jesteś moim wyborem. Chodź ze mną, a pokażę ci, kim naprawdę jesteś. Przywrócę to, co złamane, podniosę to, co upadło, zapalę w tobie światło, którego nikt nie zgaśnie. Uczynię z ciebie przykład. Uczynię z ciebie żywego świadka. Będziesz głosem innych, którzy również zostali zgubieni. Bo twoja historia będzie dowodem mojej mocy. Więc, moje dziecko, przyjmij to wezwanie. To nie przypadek, że słyszysz je teraz. Nie ignoruj tego potwierdzenia, które pulsuje w twoim sercu. Ten pokój, który ogarnął środowisko, w którym teraz jesteś, jest dowodem mojej obecności. Jestem tutaj, blisko ciebie, wołając cię, dziecko, zgódź się być moim barankiem. Chodź ze mną. Wybrałem cię. Nie musisz rozumieć wszystkiego teraz. Po prostu powiedz tak. Szczere tak, tak z wiarą, tak z serca. Bo od tego tak nic już nie będzie takie samo. Zaczniesz żyć prawdziwym życiem. Życiem, które wymarzyłem dla ciebie, zanim jeszcze nastał czas. Jestem Bogiem. Jestem Ojcem. Jestem miłością. I dziś, po raz kolejny, wybieram Cię. Czy mnie przyjmujesz? Synu, teraz, gdy Twoje serce zaczęło się otwierać, potrzebuję, abyś słuchał każdego słowa, jakbyś patrzył mi w oczy. To nie tylko zaproszenie, to ratunek. To tak, jakbym wyciągał rękę pośród pustyni, po której szedłeś, i mówił: chodź, synu, nie idź już sam. Bo wiem, jak było ciężko. Widziałem cię, kiedy zamilkłeś w obliczu bólu. Byłem tam, kiedy czułeś się zapomniany nawet przez tych, którzy obiecali być z tobą.
Słyszałem każdy ukryty krzyk, każde ciche błaganie, każdej nocy, kiedy prosiłeś jedynie o wskazówki. A dziś mówię, jestem tym, który przyszedł, aby cię szukać. Przyszedłem, aby cię podnieść. Przyszedłem, aby cię przyodziać moją miłością. Synu, zgódź się iść ze mną, ponieważ droga, którą przygotowałem, jest bezpieczna. Tak, będą zmagania. Tak, będą bitwy. Ale ja będę z tobą w każdej z nich. Nie będziesz już walczył sam. Nie obudzisz się już z tym ciężarem na duszy, którego nikt nie widzi. Oczyszczam twoje wnętrze, rozdzieram stare rany, leczę rany, które uważałeś za nieuleczalne. Sprawiam, że wszystko staje się nowe. To, co zostało zniszczone, odbuduję. To, co zostało utracone, przywrócę. To, co zostało skradzione, zwrócę z honorem. Bo kiedy akceptujesz bycie moją baranką, wchodzisz pod opiekę pasterza. Troszczę się. Karmię. Bronię. Daję życie. Być może pytasz siebie, ale dlaczego ja, Panie? Dlaczego wybierasz mnie, skoro jest tylu lepszych, bardziej przygotowanych, świętszych? A ja odpowiadam ci teraz z miłością i stanowczością, ponieważ nie widzę tak, jak widzą ludzie. Patrzą na zewnątrz. Patrzę w serce. A twoje serce, nawet zranione, zmęczone i zranione, wciąż mnie pragnie. Nie poddałeś się, nawet gdy wszystko ci nakazywało. I to jest dla mnie cenne. To wystarczy. Nie wybrałem cię dla doskonałości. Wybrałem cię dla celu. I tego, co muszę zrobić przez ciebie, moje dziecko, nikt nie może powstrzymać. Nieważne, kto ci się sprzeciwia. Nieważne, kto z ciebie szydził lub cię odrzucił. Ja, Pan zastępów, jestem po twojej stronie.
A ktokolwiek powstaje przeciwko mojemu dziecku, powstaje przeciwko mnie. Chodź ze mną. Nie oglądaj się już za siebie. Przeszłość została już wybaczona. Błędy, upadki, potknięcia już je zmazałem moją krwią. Niebo cię nie potępia. Niebo cię wzywa. A ja uczę cię chodzić. Nawet jeśli wciąż czujesz się słaby, nawet jeśli nie wiesz, od czego zacząć, po prostu zrób krok. Krok wiary. A ja otworzę drogę. Umieszczę właściwych ludzi. Zbuduję drzwi tam, gdzie były tylko mury. Otoczę cię moją obecnością. A twoje życie zajaśnieje. Zobaczysz. Dziecko, zgódź się być moim barankiem. Nie zmuszam cię. Zapraszam cię. Bo prawdziwa miłość nie zmusza, ona po prostu czeka. Ale wiedz jedno, nigdy cię nie opuściłem. Nawet gdy myślałeś, że jesteś sam, byłem przy tobie. Nawet gdy upadłeś, byłem gotowy cię podnieść. A teraz jestem tutaj, przed twoim duchem, mówiąc, chodź ze mną. Krocz w pokoju. Krocz w zaufaniu. Krocz w posłuszeństwie. A zobaczysz na własne oczy spełnienie obietnic, które kiedyś wydawały się odległe. Czas twojego oczekiwania dobiega końca. Masz teraz wybór, czy trwać w cierpieniu, czy podążać pod moją opieką. I, synu, wciąż czekam na twoją odpowiedź. Synu, skoro doszliśmy już tak daleko, chcę, żebyś zrozumiał powagę tego, co się teraz dzieje. Wokół ciebie szaleje niewidzialna wojna, walka o twoją duszę, o twoje przeznaczenie, o twoje powołanie. I w tej chwili, gdy słyszysz mój głos, w niebie otwiera się wyłom nad twoim życiem.
Wyjątkowa, duchowa, boska okazja, która nie pochodzi z ziemi ani z woli ludzi, ale z tronu łaski. Dlatego mówię ci, zgódź się być moim barankiem, póki jeszcze czas. Bo czas ucieka, a okno, które otwiera się dzisiaj, może nie być dostępne jutro. Nie dlatego, że cię odrzucę, ale dlatego, że twoje serce może stwardnieć, a twoja wrażliwość może osłabnąć. Więc jeśli teraz czujesz to ciepło w piersi, tę potrzebę płaczu bez zrozumienia, ten pokój ogarniający cię nawet pośród chaosu, to dlatego, że ja, Pan, cię dotykam. Synu, wezwałem cię do wielkich rzeczy. Nie stworzyłem cię po to, byś żył na emocjonalnych strzępkach, ani by Y przetrwał w toksycznych związkach, ani byś brnął ścieżkami, które cię ranią. Jesteś moim wyborem. Jesteś odpowiedzią, na którą czekały pokolenia. Jesteś mostem, uzdrowieniem, odnową. Jesteś zbawieniem dla swojego domu. Jesteś światłem wśród swoich przyjaciół. I nawet jeśli dziś postrzegasz siebie jako małego, ograniczonego, pełnego wad, pamiętaj, że to kamieniami powaliłem olbrzymów. To pasterzami pokonałem królów. To rybakami dotarłem do świata. I to z tobą, dokładnie takim, jakim jesteś teraz, chcę kontynuować to dzieło. Ale aby to zrobić, musisz naprawdę iść ze mną. Nie tylko nawiedzać mnie, gdy uderza ból, ale mieszkać we mnie każdego dnia. Nie tylko wzywać mnie, gdy jesteś w najgorszym położeniu, ale iść ze mną ku najwyższym górom. Chcę być dla ciebie wszystkim, twoim pokojem, twoją siłą, twoim ukojeniem, twoim przewodnikiem. Nie lękaj się, dziecko. Bo ja, Bóg Najwyższy, pójdę przed tobą. Przygotuję drogę, wyprostuję krzywe miejsca, rozbiję spiżowe wrota i pokruszę żelazne zasuwy. Nic nie powstrzyma mojego dziecka, gdy zdecyduje się iść ze mną.
Włożę słowa w twoje usta, mądrość w twój umysł, odwagę w twoje serce. Łańcuchy, które cię krępowały, upadną. Uzależnienia, cykle, traumy, myśli, które cię więziły, zostaną zerwane jeden po drugim. I powstaniesz. Rozkwitniesz. Będziesz świecić światłem, które nie pochodzi z tego świata. Ponieważ ja, twój ojciec, będę mieszkał w tobie. I gdziekolwiek stąpniesz, nastąpi przemiana. Gdzie mówisz, będzie życie. Gdzie płaczesz, niebo dotknie ziemi. Więc, moje dziecko, to twoja szansa. Twoja godzina. Twój wybór. Zgódź się być moim barankiem. Nie jako niewolnik, ale jako ktoś kochany, otoczony opieką i prowadzony przeze mnie. Chodź, chodź ze mną. Chodź, doświadcz czegoś, czego twoje oczy nigdy nie widziały. Chodź, bądź odpowiedzią dla swojego pokolenia. Chodź, zasmakuj, co znaczy postępować zgodnie z moją obietnicą. Czas ciemności dobiega końca. Czas strachu zostaje pokonany. Czas wątpliwości zostaje wymazany. A teraz nadchodzi nowy czas. Czas nowego początku. Czas sojuszu. Czas intymności. Czas, by żyć tym, co dla ciebie napisałem, zanim jeszcze powstał świat. Dziecko, niebo cię woła. I niebo czeka na twoje tak.